Katastrofa linii lotniczej Delta Airlines z 16-letniego samolotu CRJ-900 po wylądowaniu w Toronto przewrócił się na drugą stronę i ludzie w środku zwisali jak nietoperze. Ten samolot mógł w środku przewieźć 90 pasażerów, z czego w środku było 76 pasażerów, z czego 19 z 21 pasażerów potrzebowało pomocy medycznej, z czego 3 miało stan krytyczny. W poniedziałek wieczorem samolot miał wylądować. W trakcie lądowania było kilka prób. W trakcie lądowania, gdy już miał podjąć się do lądowania, zaczęła się burza śnieżna. Był ciężki kontakt z bazą i ciężko było wylądować. Podjął tego ryzyka i zaczął lądować. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Mateusz z tej strony.